Pamiętajmy, że my jesteśmy w biznesie globalnym. Tak naprawdę w Polsce sprzedaż naszych gier to jest jeden, dwa, trzy procent, więc e, jesteśmy takim samym, na takim samym rynku jak wszyscy inni producenci i wydawcy gier z całego świata. Różnica jest taka, że my te gry w dużej większości tworzymy właśnie w naszym kraju, w Polsce, z zespołami właśnie głównie stworzony, tworzonymi przez Polaków. No i po, później te gry tworzone w Polsce konkurują na rynkach globalnych. Natomiast w Polsce jest coraz więcej, coraz więcej ekspertów, ta branża już ma za sobą wiele lat i, i coraz większa jest ta grupa ludzi, która pracuje w tej branży i też te kompetencje tych ludzi stopniowo rosną i mamy wielu fachowców, którzy, którzy spokojnie, którzy spokojnie z pełnym przekonaniem można nazwać, że są ekspertami i konkurencyjni na rynku międzynarodowym w tym, co robią.